Nasza funkcjonalność nie będzie różna od tej funkcjonalności, którą masz w polskim banku. To jest, będziemy mieli polskie numery kont, zarówno do odbioru, jak i, jak i wysyłek pieniędzy, więc ta funkcjonalność będzie podłączenie do polskich baz, więc ta funkcjonalność nie będzie się różnić z perspektywy użytkownika.
Mhm.
I wśród ludzi przyzwyczajonych do tego, że mają darmowe konta, nagle mówimy o tym, że nasze konto będzie w subskrypcji, ale też ilość subskrybentów, na przykład Netflixa w Polsce albo innych subskrypcji, pokazuje, że to jest bardzo duży potencjał, że jeżeli użytkownicy widzą wartość, to oni chcą mieć te usługi.
Mhm.
Kiedyś to, żeby być cool, nawet to słowo już jest obciachowe, <laughs> to specjalnie dlatego je użyłem, bo to było kiedyś.
Mhm.
To kiedyś, żeby być cool, to wiesz, pewnie w piwnicy słuchałeś punka z czterema kolegami i tam nikt nie miał wstępu i to było wasze miejsce. A dzisiaj ci, którzy wyznaczają trendy, to są ci, którzy mają dostęp do najnowszych technologii i polecają innym. Masz pewnie takich znajomych albo sam nimi jesteś, który zawsze mówi, o zobacz, jest ta nowa aplikacja, fajnie to przetestować. I, i tak trochę było z Revolutem i mam dużą nadzieję, że tak będzie też z Aionem.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Tak jak zapowiadałem, dzisiaj trochę o bankowości. Moim Państwa gościem człowiek już doskonale znany ze środowiska bankowego, Karol Sadaj.
Cześć, dzień dobry.
Witam Cię serdecznie. Obecnie, obecnie Country Head, tak sobie życzyłeś, żeby Cię przedstawiać bez żadnych polskich tytułów, Country Head nowego banku, banku cyfrowego Aion Bank. I właśnie o nim dzisiaj będziemy rozmawiać.
Tak, dzień dobry, witam jeszcze raz.
Karol, bank cyfrowy. Cyfrowy to znaczy jaki?
To znaczy taki, w którym wszystkie procesy i wszystkie funkcjonalności masz dostępne całkowicie z aplikacji. Nie masz sytuacji w takiej, że musisz się spotkać z kurierem, że część rzeczy możesz zrobić, ale musisz pojechać nagle do banku, coś załatwić i podpisać, albo że musisz gdzieś zadzwonić, żeby czegoś się dowiedzieć.
Całkowicie z aplikacji.
Możesz wszystko załatwić z telefonu.
Mhm.
Jeden tele-, jedno miejsce, telefon i całość dostępnej funkcjonalności.
Czy, czy to jest tak, że dzisiaj, po pandemii, po naszych rocznych doświadczeniach przebywania w domu, digitalizacji i cyfryzacji wielu procesów, wielu biznesów, przyszła pora na banki?
Mhm.
I tu jest takie trochę pytanie z haczykiem, bo czy przyszła pora na cyfryzację banków? Od kilku lat obserwujemy, że banki się cyfryzują, tak? Bo chyba tak możemy powiedzieć. No, chyba każdy bank teraz ma przecież tą aplikację, no owszem, są placówki, więc banki już o sobie mówią, jesteśmy bankiem cyfrowym, a ty mówisz, nie, to Aion Bank będzie, jest bankiem całkowicie cyfrowym.
To znaczy, mówiłeś procesy całkowicie. Co jeszcze, co jeszcze jest inne w stosunku do klasycznego banku?
Wiesz, to jeżeli byśmy mieli spojrzeć na klasyczny bank, to pewnie znalazłbym takie, w których aplikacje nie mają funkcjonalności takiej, jakbyś sobie życzył, porównując ją do innych aplikacji, które używasz.
Mhm.
Są oczywiście bardzo zaawansowane aplikacje w Polsce i w ogóle nasza bankowość jest całkiem nowoczesna, ale cały czas są procesy, które nie są cyfrowe. I cały czas masz część rzeczy, które musisz załatwić albo w oddziale, albo musisz się spotkać z kurierem. Chociażby proces zakładania konta jest bardzo ciekawy.
Mhm.
No bo zobacz, no jest nagle COVID, tak jak powiedziałeś, nie chcesz iść do placówki, nie chcesz się spotykać z kurierem, bo się boisz zarażenia i jest to świadoma decyzja, że się izolujesz, no chciałbyś założyć konto w banku.
Mhm.
To w wielu polskich bankach jest to absolutnie niemożliwe. U nas cały ten proces będzie w pełni cyfrowy, czyli odpalasz sobie telefon, ściągasz aplikację, jesteś w stanie przejść proces w piętnaście minut, założyć sobie konto, dodać wirtualną kartę i możesz używać konta.
Okej. Powiedz, Aion Bank jest bankiem nowym. Czy wy jesteście polskim bankiem, czy jest to bank zagraniczny?
Jesteśmy zagranicznym bankiem, e, jesteśmy z Belgii, tam mamy naszą centralę, ale w Polsce będziemy mieli oddział bankowy, więc będziemy tutaj działać w ramach lokalnego ekosystemu bankowego.
Mhm. Czyli jesteście podłączeni normalnie do, yy, podchodzicie pod polską regulację.
Jeżeli te kwestie regulacyjne, to oczywiście wiesz, to są, są, są mocno prawnicze i oczywiście mamy regulatora, który jest belgijskim regulatorem, polski regulator też tutaj w ramach oddziału nasz widzi. To, co zmienia tak naprawdę z perspektywy użytkownika, bo pewnie to jest najbardziej interesujące, to, że nasza funkcjonalność nie będzie różna od tej funkcjonalności, którą masz w polskim banku. To jest, będziemy mieli polskie numery kont, zarówno do odbioru, jak i, jak i wysyłek pieniędzy, więc ta funkcjonalność będzie podłączenie do polskich baz, więc ta funkcjonalność nie będzie się różnić z perspektywy użytkownika.
Mhm. Powiedz, jakie są jeszcze dodatkowe korzyści z banku cyfrowego? E, bo wiem, że część z tych rzeczy, nie o wszystkim możesz powiedzieć dzisiaj, ale o, o pewnych już funkcjonalnościach czy korzyściach płynących dla użytkowników.
Tak.
I to chyba warto zaznaczyć na tym etapie, że nie tylko dla klientów indywidualnych, ale również dla biznesu, tak? Więc, czyli ta oferta, można powiedzieć, jest kompletna.
Mhm.
Analogicznie o innym banku, ale to za chwilę, jak to działa, ale jakie są dodatkowe korzyści wynikające z tego, że jesteście takim bankiem cyfrowym, międzynarodowym?
Mhm.
Co was, co was wyróżnia?
Jasne. Znaczy, wiesz, jakby ta cyfrowość, to tak jak powiedziałem, te wszystkie procesy będą dostępne z poziomu aplikacji, jakby w, w pełni to doznanie będzie mogło być mobilne, ale to, co nas tak naprawdę wyróżnia, to jakbyśmy spojrzeli dzisiaj w ogóle na finanse i na bankowość, to ja mam wrażenie, że one są bardzo trudne.
Mhm.
Masz konto, w którym teoretycznie jest za darmo, a w praktyce widzimy, że co roku rosną te opłaty i banki same mówią o tym, że podwyższają opłaty za prowadzenie kont i, i, i za usługi. Więc ono jest za darmo, ale pod wieloma obostrzeniami i warunkami, które bardzo ciężko zapamiętać. I nawet w momencie, w którym uda ci się je spełnić, to dalej ta funkcjonalność, która jest oferowana, często jest limitowana, a rzeczy, które byś chciał, są dla ciebie niedostępne. Czyli bardzo prosty przykład, myślę, że dla wszystkich Polaków istotny coraz bardziej z punktu widzenia inflacji, to chociażby lokaty i konta oszczędnościowe.
Mhm.
Wiesz, masz, masz konto, które jest za darmo, masz w nim te wszystkie ukryte opłaty, które mniej lub bardziej dostajesz w zależności od tego, jak z niego korzystasz, ale nie masz na przykład dostępu do oprocentowanych lokat. Bardzo często nie masz też dostępu do inwestycji w taki sposób, jak my chcemy to zaoferować, bo chcielibyśmy zaoferować globalne inwestycje, tak żeby nasi użytkownicy mogli w prosty sposób inwestować i korzystać z giełd i spółek z całego świata, nie tylko i wyłącznie z Polski.
Mhm. Mhm.
Plus tak naprawdę to, to nasza jedna opłata i ta subskrypcja, bo to jest nasza idea, że chcemy być bankiem subskrypcyjnym.
No właśnie, trochę wywołałeś wilka z lasu.
<laughs> Tak, to, to, to widzisz, wyprzedziłem.
Nie wiem cię o to pytać. Co to znaczy, że bank, bank jest subskrypcyjnym bankiem?
Tak, tak, to, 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 to z chęcią od razu wytłumaczę. Tak. Patrząc z punktu widzenia, nie planujemy, nie będzie darmowych kont, będziemy mieli darmowy okres próbny na start, tak żeby użytkownicy mogli przetestować.
Darmowych kont nie będzie. Mhm.
Ale znowuż, my trochę chcemy odwrócić tę relację. Czyli zamiast mieć darmowe konto, które ma ukryte opłaty, które ma limity, chcielibyśmy zaoferować w ramach jednej przejrzystej opłaty dostęp do pełni naszej funkcjonalności i w ramach tej funkcjonalności chcielibyśmy zaoferować dobrze oprocentowane konto oszczędnościowe, platformę inwestycyjną, dzięki której można inwestować na całym świecie.
Mhm.
Nie będziemy wykorzystywać danych do tego, żeby je, je sprzedawać, ale po to, żeby je chronić. Będziemy mieli taką funkcjonalność, w ramach której nasi użytkownicy, po wyrażeniu oczywiście zgody, e, będą mogli nam dać upoważnienie do tego, żebyśmy analizowali ich dane w sieci i sprawdzali, czy one gdzieś nie wyciekły.
Mhm.
To jest duży problem ostatnich czasów pandemicznych, że coraz więcej jest różnych wyłudzeń i prób oszustw. W momencie, gdy wyciekną dane naszego użytkownika, będziemy go informować o tym. I cała też ta nasza funkcjonalność, która jest taką, powiedzmy, codzienną bankowością, czyli przelewy, wypłaty z bankomatów, przewalutowania, wszystko, co byś chciał robić codziennie w ramach swoich usług finansowych, to będzie dostępne bez dodatkowych opłat i bez limitów.
Mhm. Mhm.
Czyli wiesz, masz taką wolność.
Mhm.
Jesteś w stanie używać konta tak jak chcesz, bez zastanawiania się, czy w tym konkretnym momencie to...
Jest taka kampania jednego z banku, bankuje jak chce.
Mhm.
<laughs> Taki chyba bank pomarańczowych, <laughs> tak mi się wydaje.
Tak. Nie chciałbym tutaj się odnosić i pokazywać palcem kon- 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 konkretnych przykładów. Ja, ja...
Wiesz, to trochę tak wywołałem, trochę specjalnie, bo y, chciałbym ciebie zapytać, y, Czy w naszym środowisku bankowym w Polsce, które chyba niektórzy już mówią, że jest trochę nasycone jednak,
Mhm. Mhm.
uważasz, że jest miejsce na nowo powstający bank, na nowych zasadach? No bo to są nowe zasady, nie bójmy się tego powiedzieć wprost, to są zupełnie nowe zasady, inne, tak jak powiedziałeś, mają być transparentne, przejrzyste.
Mhm.
Subskrypcja, czyli płacę jedną stałą opłatę, ale mam dostęp do wszystkiego i wiem, co się, co się z tym wiąże.
Mhm.
Wiem, że macie parę fajnych asów w rękawie dla klientów podróżujących globalnie i na świecie, że to jakby wszystko się zawiera w stałych kosztach. Ale czy jednak nie obawiacie się o to, że mogą być problemy ze znalezieniem klienta, czy właśnie ponieważ już się nauczyliśmy do subskrypcji na wielu różnych płaszczyznach jako użytkownicy, tak?
Mhm.
Począwszy od najprostszej, jakim jest usługa telefoniczna, ale przez różne serwisy streamingowe, różnego rodzaju platformy, za które regularnie płacimy, w tym ma dołączyć do tego nowa, jednak nowa platforma bankowa. Czy na to jest miejsce w naszym kraju? Nie boicie się, że jest ciasno i no jednak chcecie wykroić trochę z tego tortu też dla siebie?
Mhm. To, to jest kilka aspektów. Jakbym miał rozłożyć to pytanie na, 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 na poszczególne. E, odpowiadając bardzo krótko, nie boimy się, <laughs> i bo wręcz odwrotnie, bardzo mocno wierzymy, że jest przestrzeń na nowego gracza w Polsce, inaczej pewnie byśmy nie chcieli odpalać tego banku w Polsce. Takie samobójcze misje to nie jest nic, co ktoś z nas by chciał robić, więc absolutnie nie boimy się. Z perspektywy w ogóle rynku, to ja się nauczyłem jednej rzeczy, która zajmując się trochę poprzednim biznesem w finansach, że niekoniecznie konto, które musisz oferować, musi być głównym kontem.
Mhm.
Że Polacy, jako bardzo pragmatyczny naród, z jednej strony lubią rzeczy za darmo, a z drugiej się pojawia taki moment, w którym lubią...
Ale już sam powiedziałeś, już nie ma nic za darmo w bankach.
Nie ma nic za darmo. Tak, nie ma nic za darmo, ale wtedy się pojawia drugi ten etap, w którym oni chcą dostawać jakość i ofertę za to, za pieniądze, które wydadzą.
Mhm.
Czyli stosunek jakości do, do ceny. I ja jestem mocno przekonany, że my dowozimy tą jakość do ceny, wręcz ją przewozimy. I w ramach tego, co, co dzisiaj często dostają użytkownicy, to to nasze konto, zarówno dla klientów indywidualnych, jak i dla biznesowych, biznes to już w ogóle jakby patrząc z perspektywy opłat, to ta nasza oferta jest bardzo atrakcyjna. Oczywiście to, na co patrzę z pokorą e, jako wyzwanie, jest to, żeby wyedukować i wytłumaczyć naszą ofertę. Tak?
Mhm.
No bo tutaj od, od, od troszeczkę zmieniamy model i wśród ludzi przyzwyczajonych do tego, że mają darmowe konta, nagle mówimy o tym, że nasze konto będzie w subskrypcji, ale też ilość subskrybentów na przykład Netflixa w Polsce albo innych subskrypcji pokazuje, że to jest bardzo duży potencjał, że jeżeli użytkownicy widzą wartość, to oni chcą mieć te usługi.
Mhm. Ciekawe, że Netflixa przywołałeś, bo Jest chyba cytat nawet na waszej stronie, The Netflix of Banking. <laughs>
Tak, to pewnie jakiś cytat z, z, z jakiegoś wywiadu albo z, z artykułu, w którym ktoś tak, tak nas, tak nas porównał.
Ale to nie twoje słowa, to ktoś, ktoś tak powiedział, tak, ktoś tak porównał.
To jest tak, że wiesz, jakby tłumacząc nowe koncepty, czasem można iść na skróty i odnosić się do jakichś innych marek i, i, i mówić o tym, co one oferują. Nie chciałbym tu iść jakoś strasznie i tłumaczyć biznesu Netflixa, ale to, co widzisz w ramach Netflixa, to, że jesteś w stanie w ramach jednej opłaty mieć usługę i mieć funkcjonalność, mieć ofertę, która sprawia, że, że warto ją płacić. I to jest to, w co wierzymy, że my będziemy mogli zaoferować. I też ta filozofia jest trochę podobna, w takim sensie, że na przykład usługi dodane, które będziemy oferować, nie wiem, ubezpieczenia albo e, opcje, żeby ograniczyć rachunki, wydatki na media. Te wszystkie usługi, które będziemy mieć, one będą miały jedno założenie, żeby dostarczyć możliwie jak największą wartość dla użytkownika. Nie będziemy ich oferować dlatego, żeby na nich zarabiać.
Mhm.
Co dzisiaj często się dzieje, bo jakbyś zobaczył na usługi dodane w bankach, to, to, to jest miks pewnie między ofertą dla użytkownika i tym, że bank musi też na tym coś zarobić. No bo wiesz, tak jak sobie powiedzieliśmy, nie ma darmowych kont, trzeba skądś znaleźć profit.
Mhm.
U nas trochę jest odwrócony model. W ramach jednej opłaty my dajemy ci dostęp do całej usługi i ta usługa ma pracować dla ciebie i być najlepsza możliwa, jaką możemy zaoferować.
Mhm.
I to będzie nasz cel, który będzie przyświecał wszystkim funkcjonalnościom, które będziemy mieć w aplikacji.
Powiedz, czy twoje doświadczenie fintechowe i między innymi też, no ile, dwa lata chyba byłeś, tak?
Prawie trzy.
Prawie trzy lata nawet country managerem Revoluta, który jest znany Polakom już dobrze.
Tak.
Czy doświadczenia choćby z Revoluta pomogą Wam w starcie? No i pytanie, co Was różni od Revoluta? Bo to pewnie chyba jest jedno z najczęstszych pytań, które może się pojawiać.
Mhm.
Raz, że przeszedłeś do, do innego banku, nagle pojawia się bank, który będzie bankiem cyfrowym, więc rodzi się pytanie, ok, czy to jest, czy to będzie kopia Revoluta, czy to jest częściowo koncepcyjnie, owszem, są systemy, są rzeczy bardzo podobne, jednak jest to całkowicie inne narzędzie i inny pomysł na, na, banko-, na bankowość dzisiaj.
Mhm. To znowu, <laughs> tak trochę dekonstruując twoje pytanie, zaczynając od jego początku, to, co Revolut na pewno pokazał mi osobiście, ale też chyba w ogóle branży finansowej w Polsce, to to, że jest potencjał i miejsce dla nowych graczy.
Mhm.
Bo pamiętam, jak zaczynałem, to też były dokładnie te same pytania, czy to w ogóle ma sens, czy ktokolwiek będzie chciał skorzystać. Okazało się, że w momencie, w którym zaoferuje się wartość użytkownikom, i to zarówno jeżeli chodzi o Koszty i to, ile mogą zarobić, ale też user experience, mówiąc ładnie po, po polsku, to, to pojawią się użytkownicy, więc na pewno dał wiarę, że, że jest miejsce na nowych graczy i, i, i to też nie jest tylko Revolut, dużo innych fintechów, które się pojawiło w Polsce, też osiąga całkiem do, do, dobre liczby i sukces. To pokazuje, że Polacy chcą po prostu testować nowości. W ogóle mam wrażenie, że tak lubimy na siebie narzekać i że Polska mistrzem Polski i że tutaj to w sumie to nie jest najlepiej, <laughs> ale jakby za
Ale pięć, pięć G chcieliśmy mieć pierwsi.
pięć G chcieliśmy mieć pierwsi i w ogóle jesteśmy bardzo otwarci na nowości.
Mhm.
Wszystkie nowości, które się pojawiają na świecie, mam wrażenie, że Polacy chcą przetestować jako pierwsi. Jeżeli są zaoferowane im jako pierwszym, to, to, to są z tego dumni. I jak im się spodobają, to jeszcze będą opowiadać wszystkim swoim znajomym, że to zrobili. Bo zobacz, tak się trochę odwróciło w takim sensie, że kiedyś to, żeby być cool, no to słowo już jest obciachowe, <laughs> specjalnie dlatego je użyłem, bo to było kiedyś.
Mhm. Mhm.
To kiedyś, żeby być cool, to wiesz, pewnie w piwnicy słuchałeś punka z czterema kolegami, tam nikt nie miał wstępu i to było wasze miejsce. A dzisiaj ci, którzy wyznaczają trendy, to są ci, którzy mają dostęp do najnowszych technologii i polecają innym. Masz pewnie takich znajomych albo sam nimi jesteś, który zawsze mówi, o zobacz, jest ta nowa aplikacja, fajnie to przetestować. I, i tak trochę było z Revolutem i mam dużą nadzieję, że tak będzie też z Aionem. Wiesz, róż, różnic jest bardzo dużo. No. Ja trochę tutaj mam tu taką dualizm tej roli w wywiadzie, że wcześniej się zajmowałem Revolutem i nie zajmuję się nim już jakiś czas, więc nie śledzę aż tak funkcjonalności oferty. Ale to, co na pewno my zaoferujemy, to, to wiesz, my byśmy chcieli brać to, co jest najlepsze z fintechów i z banków, z dwóch światów i zaoferować to naszym użytkownikom. I oczywiście to są górnolotne stwierdzenia i można powiedzieć, że przyjechałem, przyszedłem z banku i teraz po prostu mówię jakieś wielkie zdania, ale tak trochę jest, no bo zobacz, doświadczenie użytkownika w pełni cyfrowe, mobilne, to jest to, co oferują fintechy i my chcemy to zaoferować.
Mhm.
Ale z drugiej strony mamy pełną funkcjonalność banku i to, co stoi za słowem bank, czyli regulacje.
Mhm. Mhm.
Ich jest bardzo dużo, ale one sprawiają, że użytkownicy mogą czuć się pewniejsi, jeśli chodzi o, o powierzenie swoich pieniędzy. No i to, co oferujemy, i to znowuż nie versus Revolut, bardziej versus rynek cały bym powiedział, bo to jednak tak się będziemy odnosić, e, to atrakcyjnie oprocentowane depozyty, tak, i konta oszczędnościowe, których nie masz.
Mhm.
Usługę, która daje ci dostęp do pełnej funkcjonalności, bez względu na to, ile zarabiasz, to też jest dzisiaj całkiem unikalne na rynku, bo wiesz, te lepsze konta są dla tych, którzy więcej zarabiają. U nas płacisz subskrypcję, jesteś równy. Brak limitów, których też dzisiaj nie masz i możesz używać całości naszej funkcjonalności bez zastanawiania się, czy teraz będzie jakaś dodatkowa opłata.
Mhm.
No i to, co uważam w kontekście szczególnie inflacji, tego, co dzisiaj się dzieje na świecie i w Europie i czasów, które sprawiają, że każdy musi trochę zainteresować finansami.
To nasza platforma inwestycyjna będzie pomagała w łatwy i jasny sposób inwestować ludziom na całym świecie. I tutaj nie mówimy o inwestycjach, wiesz, yy, takich jak dużo aplikacji dzisiaj do inwestowania na amerykańskiej giełdzie oferuje, także ludzie, którzy, wiesz, nie mają nic wspólnego z inwestycjami, często wrzucają po prostu pieniądze w jakąś spółkę, licząc, że ona urośnie. Ten rynek jest zaadresowany i to nie będzie pewnie nasza funkcjonalność. My chcielibyśmy mieć ofertę, w ramach której po pierwsze użytkownik może świadomie zrozumieć ryzyko, tak, które będzie miał w ramach tej inwestycji, a po drugie dać mu dostęp do tak naprawdę całego świata.
Mhm.
Co dzisiaj jest trudne, a u nas to będzie raz, że ułatwione, dwa, że na świadomym poziomie ryzyka, a trzy, że my jako bank nie będziemy pobierać opłat za zarządzanie. Więc nie będzie sytuacji, w której na przykład twój portfel traci, bo jest dekoniunktura chwilowa, a ty płacisz za zarządzanie. Nie mamy tych dodatkowych opłat, więc znowuż oferta, którą porównując do rynku bardzo mocno wierzę, że jest rewolucyjna i go przebija, którą będziemy edukować i tłumaczyć naszych użytkowników po to, żeby ją dobrze zrozumieli.
Powiedz, na jakim etapie jesteście, jeżeli chodzi o wdrożenie, rozwój, launch, start, bo yy, wchodząc na waszą stronę, no na razie jeszcze jest, yy, można się zapisywać, tak, żeby na listę oczekujących, yy, to chyba też dodatkowo takie budowanie napięcia, yy, bądź jednym z pierwszych, yy, którzy będą mieli.
Tak, na listę oczekujących.
Chyba wpasowuje się to w ten model, o który powiedziałeś, nas Polaków, którzy lubią testować takie rzeczy, więc budowanie takiego
To też jakby wyszło od ludzi po prostu, którzy się pytają, Karol, jak czekam na, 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 na Aiona, kiedy się odpali w Polsce, czy, czy może jest jakaś lista, gdzieś się może zapisać, zresztą jest okej, no to zrobimy, to rzeczywiście ma sens i dużo ludzi się na nią zapisuje. Ale przerwałem ci.
Nie ma problemu, bardzo proszę. Kiedy, kiedy myślisz, nie wiem, czy możesz to powiedzieć, czy to nie za wcześnie, ale na jakim etapie jesteście teraz, jeżeli chodzi o rozwój? Kiedy mniej więcej czasowo, jakie są pipeliny u Was na wdrożenie, na start polskiego banku, no bo za granicą on już funkcjonuje.
Tak, jesteśmy w Belgii. W Polsce e, planujemy start w trzecim kwartale tego roku.
Czyli tak naprawdę za chwilę.
Bardzo niedługo, bardzo niedługo. Te prace są bardzo intensywne, wręcz każdego dnia, wiesz, pojawia się nowa funkcjonalność w aplikacji, która już działa i, i, i mocno pracujemy nad tym, żeby, żeby uruchomić się niedługo.
Bardzo niedługo. Już niedługo. E, Chciałbym Cię jeszcze zapytać o taki może prze-, przekrój, taki trochę benchmark. E, Twoje zdanie z Twoich też obserwacji, jak zmieniła się bankowość w ciągu ostatniego roku, dwóch lat? Bo chyba można powiedzieć o pewnej transformacji czy pewnych zmianach, które były do roku dwa tysiące dwudziestego i przyszedł pamiętny rok dwa tysiące dwudziesty, który wszystkie plany, które każdy miał wcześniej, dla większości branż w bankowości również, wszystko strzeliło, brzydko mówiąc, w łeb.
Mhm.
Te zmiany i jakie jest Twoje zdanie na ten temat i na temat bankowości generalnie, globalnie, jakie są trendy?
Mhm.
Dobra, to zaczniemy od zmian, później przejdę do trendów, jeśli mogę. <laughs> To zaczynając od dwóch rzeczy, które zmieniła moim zdaniem pandemia, tak już może nie na zawsze, ale na naprawdę długi okres czasu, to przed pandemią jeszcze bardzo często pojawiały się dyskusje o tym, że bank musi mieć placówki. To jest jakby konieczne, bo użytkownicy chcą, żeby placówki były, no bo jak ich zapytasz, no to jakby ci ktoś zapytał, czy woli, żeby twój bank miał placówkę, czy nie, no to ja bym też odpowiedział, że tak, no w sumie nic na tym nie tracę, że ona jest, nie muszę do niej chodzić.
Mhm. To jest, ale to są, to są pytania, wiesz, psychologicznie niepoprawne, bo sugerują odpowiedź, tak?
Tak, oczywiście ja trochę to skracam na potrzeby tej dyskusji, ale jakby nie ma nic złego w tym, żeby posiadać placówkę i było cały czas szereg klientów, którzy z nich korzystali.
Mhm.
No i nagle przyszła pandemia i nagle się okazało, że tych placówek nie ma, albo są zamknięte, albo są w, w taki sposób, że ludzie się boją. No i ta cała cyfryzacja, która pojawiała się gdzieś w tle i część banków ją już z niej, z niej korzystała i jak najbardziej mówiła, że chcą być absolutnie cyfrowe, sprawiła, że oni byli przygotowani na ten moment. A te wszystkie procesy, które były w dużej znowu, znowu części rynku cały czas mocno offline'owe, mocno w placówkach, no nagle przestały działać. Trzeba było bardzo szybko zrobić transformację, więc to nie prze, przestała być, myślę, w obiegu dyskusja, czy jako bank powinniśmy być w ogóle cyfrowi. To jest dzisiaj już oczywiste. Druga kwestia w kontekście modelu biznesowego banków, no bo tutaj się dużo zmieniło, patrząc z punktu widzenia niskich stóp procentowych i tego, że banki pokazują coraz mniejsze zyski rok do roku, więc naturalnym kierunkiem, i mam wrażenie, że, że tutaj cała branża już o tym mówi, jest to, że kończy się darmowa bankowość.
Mhm.
No już dzisiaj nie istnieje, a będzie jej jeszcze mniej, nawet, nawet na poziomie komunikacji. No po prostu relacja, w której wszystko w banku jest za darmo, się skończyła, no bo nie ma racji bytu ekonomicznego dzisiaj. Więc to jest duża zmiana, która myślę będzie permanentna i to, o co się będzie toczyła dzisiaj gra na rynku, to to jak w, w ramach tej opłaty, która będzie za bankowość, zaoferować maksymalną funkcjonalność. No bo to nagle zmienia grę. W takim sensie, że jeżeli masz konto, za które teoretycznie nic nie płacisz, ale też wiele od niego nie wymagasz, to bez różnicy, gdzie go masz. A nagle jak zaczynasz za coś płacić, to zaczynasz się zastanawiać nad tym, gdzie możesz to zapłacić i będzie najlepiej.
Mhm. Mhm.
I to mocno zmienia podejście do, do finansów. A jeśli chodzi o trendy, to ja cały czas uważam, że jest jedna rzecz, która absolutnie nie działa dzisiaj w finansach i to są transfery pieniędzy.
Mhm.
Bo zobacz, że jeżeli chcesz wysłać pieniądze z banku do banku, oczywiście w Polsce już mamy szybkie transfery, które są powiedzmy raz, że często drogie, a dwa, że tam jest limit, który możesz wysłać, no ale to często jeden dzień trwa.
Mhm.
Nie pomyśl o transferach międzynarodowych, które sprawiają, że jakbyś chciał wysłać dzisiaj pieniądze do Nowego Jorku, to pewnie lepiej, oczywiście zakładając, że to byłoby zgodne z prawem i że można to zrobić, byłoby wsiąść w samolot i samemu je zawieźć. To będzie dużo szybsze niż wysłanie, więc tutaj widzę dość duże pole do rewolucji w płatnościach i myślę, że, że wszystkie płatności bazujące na blockchainie i tych technologiach będą w stanie dość mocno zrewolucjonizować rynek.
Mhm. Mhm.
No i oczywiście ciężko byłoby porzucić dyskusję o kryptowalutach i o tym, jak one się rozwijają. Myślę, że dzisiejsza sytuacja, która przy bardzo dużej zmienności i wiesz, takiej medialności tego tematu gdzieś jest zaburzający cały obraz, pokazuje tylko krótkoterminową perspektywę. Myślę jednak, że cyfrowe waluty, szczególnie te emitowane przez rządy, to będzie dość duża przyszłość.
Nawet.
Nawet.
<clears throat> Czy ta przyszłość też do Was zawita, czy to tak jest za wcześnie jeszcze?
My analizujemy ten rynek.
Mhm.
W momencie, w którym będą też jasne regulacje, jako bank też mamy, wiesz, to nie jesteśmy fintechem i, i mamy zarówno obowiązki, jak i też przywileje inne. Musimy, musimy być o wiele bardziej ostrożni i obserwujemy, nie mówimy nie. Na ten moment nie planujemy wprowadzić u nas kryptowalut, ale zobaczymy.
Zobaczymy, czas pokaże.
Tak.
Trzeci kwartał, oficjalny launch Aion Banku w Polsce. Moim Państwa gościem dzisiaj Karol Sadaj, Country Head właśnie wspomnianego Aion Banku. Karolu, dziękuję Ci bardzo za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miło było się spotkać.
Z Państwem się zobaczę już w kolejnym odcinku, a dzisiaj dziękuję bardzo za uwagę i do widzenia.
Do widzenia.